Cześć. Nie ma nic.
<laughs> Cześć, tu Jacek.
Nie ma. A, nagrywa.
Ha! Bober, cześć. Kozica, przyjaciółka Bobra, nie wiem co to będzie za krzyżówka. Bobro Kozica. Dzisiaj szał krzyżówek. Ponownie dwie wielkie krzyżówki i dwie malutkie krzyżówki. A co z tego wyniknie, to się okaże.
To są moje.
Basia ma numer dziesięć i numer osiemnaście, a ja mam numer jeden i trzydzieści jeden. Co?
Ale fajnie. Co ja mam pierwsze, tak?
Yy, dobra, zacznę od tej gównianej malutkiej. Zobaczymy, co tam będzie.
Na razie to tylko gdzieś tu było jedno słowo. Chyba. Albo to nie to. A, kos. Tu było tylko jedno. Dwa. A, dwa. I tkanka.
No to jak nie ta, no przecież innej nie ma.
<laughs> No ale myślałam o tej dużej. Dobra, jedziemy dalej. J. J jest tu. J jest tutaj.
<clears throat>
W tej nie ma. L. L jest.
Wczoraj trochę popłynęliśmy. Ciekawe, czy dzisiaj popłyniemy. Jak już dzisiaj popłyniemy, to jest koniec.
J.
No coś chyba musi być.
No. Fatum.
Fatum. Dzisiaj już po numerach nie jechałem, tylko wybierałem. Losowo, całkowicie losowo.
Nie ma nic.
Co nie ma?
No pusta jest. No kazałeś mi dwie zostawić w tej.
No, no trudno.
Jest R B, no i niestety.
Dobra.
A tutaj mogło co być? No pięć złotych, chociażby się wróciła.
No to trudno. Mała przegrała.
Osiemnastka, to chyba twoja ulubiona, nie?
No. Ale teraz moja ulubieńsza jest trzydzieści jeden. Zobaczymy moją. O Boże. <clears throat> V. No i gdzieś tu, no jest, bo gdzieś tu widziałem właśnie V, ale ludzie. To mi dało i C. Mhm. Czyli Czyli, czyli mogę sobie tak już sobie tu o trzydzieści złotych by było, jakby było. Dziękujemy za uwagę. <laughs>
No niestety.
Takie wybrałem. Możesz drapać.
Teraz ja? Dziesiątka.
Tak. I to wiesz. dwieście, sto.
Tak.
Tak.
Niechby chociaż zwróciła się.
Kurczę, nie patrzę już normalnie, bo wczoraj mi popłynęli i dzisiaj też popłyniemy.
S. S. Jak smok. No, tu się pojawiło słowo następne. Drugie.
<clears throat> Dwa.
No tutaj dwa, no to trochę mało.
Hmm.
H.
No kiepsko, kiepsko. Kurczę.
Przedostatnie. R.
No, czyli A już nie będzie. Nie L. Kurczę. Wszystko. Wszystko przeciwko nam.
Trzecie słowo otworzone.
To jeszcze dwa potrzeba. Tu jeszcze masz R.
Mhm.
No to tak nic nie wiadomo. A już nie będzie na sto procent. Także kiepsko to widzę. Teraz będzie D.
M.
M. M to jest.
No, chyba niestety.
Niestety.
Tutaj jest M.
Hmm.
Tu się pojawiło słowo
Gdzie?
enzym,
Hmm.
ale to tak będzie za mało.
To jest czwarte, nie? No tam. Dobra, może już tam jechać, ale nie, nie, nie ma nic. Nie ma szans.
Tu by było ile? pięćset złotych.
No.
A tu niestety B, G, C.
No.
Że ta.
Masakra. <clears throat> Cała nadzieja w mojej jedynce.
No. To powodzenia życzę.
Nie dziękuję.
Ale szczerze życzę.
No przecież wiem, tylko że nie dziękuję. C.
Nie zapeszyć?
Jest tu.
Eee, C. Widzisz gdzieś C?
No tutaj jest. I przy chabrze.
Na razie to kiepścizna.
O, pojawiło się słowo.
C, C, C chyba tu jeszcze jest C.
Tu jeszcze jest.
Dobra. Następny P.
To jest P.
P. Napięcie normalnie wkracza w fazę zenitu. <laughs> P, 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 gdzie jest?
No. Na samym dole tutaj. Chyba tylko to jedno.
Koniec?
No.
No jest. M.
Przedostatnia literka. U.
No jest. Cienko to widzę, bardzo cienko to widzę. Wiesz o tym? U, U, U. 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 I.
No proszę. A.
No ale co? A.
No co, no może?
Tak jak ci mówię, że A nic nie daje.
Hmm.
<laughs> Jak zwykle A. O, jest A, hurra! Ale A nic nie daje. Bo nie ma innych. Laur. Co z tego, jak tu nic nie ma? S nie było, nie?
No nie.
J nie było.
Mm.
Hmm.
Tutaj też jest A.
Daje coś?
Mm.
Nic. Czyli można powiedzieć, że jesteśmy w czarnej, tak zwanej. Hmm.
Cicho.
Tu chyba będą trzy.
Uwentura, Hara i...
Oczko.
Gdzie?
Oczko obok. Proszę bardzo.
Oczko, oczko, Uwentura i...
Jest. Hera.
I Hara. N nie było?
Chociaż trzydzieści. Czego?
<clears throat> N? <clears throat> Kurczę, nie ma.
Mm.
No dobra, powinno być trzydzieści złotych, ale czy jest? Jest, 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 Mikołaj.
No, super. No, chociaż jeden.
Ale masakra jest.
W jedynce.
No dobrze, w jedynce, no ale... <clears throat>
No fajnie, gratuluję.
No co gratulować, no trzydzieści, znowu jesteśmy do tyłu, nie?
Ale mniej.
<clears throat> No wiem, że mniej, ale... O nie. Dobrze, że te trzydzieści chociaż jest, nie?
No właśnie.
Dobra, trzydzieści jest. siedemdziesiąt wydane, trzydzieści wygrane, znowu czterdzieści, to już jest sto dziesięć z wczorajszym.
Mhm.
O, sto dziesięć. To przegrane, te prze-, znaczy, no, to przegrane, jedna trzydzieści złotych.
Tak, tak.
No nic, to jutro podejście numer trzy.
Do trzech razy sztuka.
I albo w tą, albo w tą. Dobra. Jest trzydzieści złotych. Ho, ho, ho. Oj tak.
Mhm.
Oj. Dobrze. To by było na dzisiaj tyle. Pozdrawiamy serdecznie. Zakupimy jeszcze na trzecią rundę, bo tak tego zostawić nie idzie. Jesteśmy sto dziesięć w tył. Nie? sto dziesięć?
No tak.
sto dziesięć.
Z wczorajszym tak.
No, sto dziesięć. Hmm, hmm, hmm. To by trzeba było jakąś stówę albo dwieście wydrapać. No zobaczymy. Także do jutra. Pozdrawiamy wszystkich.
Zdrowia życzymy.
Zdrowia życzymy i do następnego. Pa, pa. Kozica też. Kozica kopytkiem. Pa, pa. Cześć.
Cześć.